Witam serdecznie w kolejnym moim filmiku z cyklu Rozmowy sama ze sobą i dzisiaj chciałam podjąć taki temat, co jest lepsze, ciepły smrodek albo nieznany chłodek. Jak byście to, jak to teraz, o czym ja tutaj myślę, co ja mam tutaj na myśli? Ano to, że często jest tak, że poprzez to, że umysł przyzwyczaja się, on ma takie często skłonności do syndromu sztokholmskiego, nie umiem tego ani wypowiedzieć, i on przyzwyczaja się, czy on przyzwyczaja się do pewnych warunków. Człowiek jest taką bestią niesamowitą, że my się możemy przyzwyczaić naprawdę do wielkich luksusów i też do bardzo trudnych warunków. Umiemy się bardzo szybko asymilować i aranżować się z sytuacją, w której my żyjemy. I teraz ten umysł, on jak już się zaaranżuje w danej sytuacji, to tak zwany jest to ciepły smrodek. Nazywam to ciepłym smrodkiem, dlatego że on Wam będzie podpowiadał, że w tym ciepłym smrodku jest fajnie, my nie potrzebujemy tam już nic zmienić, są my tutaj fajne, w takiej fajnej strefie komfortu i po co w ogóle tam jakieś transformacje i po co jakiekolwiek zmiany. I teraz człowiek wypracował takie mechanizmy przetrwania, o tym już często właśnie mówię w moich filmikach, ale będę o tym trąbić do usranej śmierci, że za każdym razem jest to coś takiego, że my sobie wypracowali mechanizmy przetrwania już w dzieciństwie, one dalej są aktywne i działają. I dlatego chcę Wam, chcę podjąć dzisiaj ten temat bardzo ważny, bo często ten ciepły smrodek, ta strefa komfortu, te bycie w jakichś tam warunkach do nas, do naszej duszy niekomfortowych, one, umysł nam wszystko podpowiada, żeby tylko nie robić żadnych zmian, bo wtedy nie, nie robić tej transformacji w sobie, bo wtedy będą musiały, będziemy musieli zrobić zmianę na zewnątrz. I teraz ja Wam powiem, że do mnie przychodzą klienci, którzy mają odwagę właśnie jakby sprostać temu i stanąć przed samym sobą i powiedzieć sobie, że te zmiany zewnętrzne też muszą nastąpić. I powiem Wam, że ludzie, którzy, którzy się jeszcze wahają z podjęciem jakiejś pracy wewnętrznej, oni nie boją się tak do końca dotknąć tego bólu, ale czego oni się boją najbardziej, że będą musieli wprowadzić jakieś zmiany, że będą musieli wyjść z jakiejś relacji, która im nie służy, że będą musieli zmienić pracę, która im już nie służy. I tego się najbardziej ci ludzie boją. I teraz właśnie te mechanizmy przetrwania, które my wy, wypracowali, one nas chronią przed tym, żeby nie dotknąć właśnie tego największego bólu, który tam pod spodem jest. I teraz, tak jak powiedziałam już i to często omówię i będę to cały czas powtarzać, że ta transformacja następuje dopiero wtedy, jak dotkniemy tego cyklonu, tego, tego piekła, tego bólu. I wiem, że w tym świecie duchowym i ezoterycznym istnieją wszelkie metody unikania tego, tego bólu, żeby tam wejść. Jest wam wmawiane, że możecie na okrętka przejść coś, że poprzez coś tam możecie uzyskać coś, ale u mnie po prostu ja nie wierzę w nic takiego, bo wiem, jak perła powstaje, ona powstaje z ze zranienia tej muszli i tam tworzy się perła, tak samo diament tworzy się pod wielkim ciśnieniem, pod wielkim ogniem. Tak samo rozrost naszej duszy tworzy się pod ciśnieniem tego największego pierwiastka, jakim jest ból. I człowiek jest tak skonstruowany, że on bardzo się boi bólu. Ja sobie kupiła teraz taką matę z igłami i często wprowadzam się z ma- masochistką, że jest trochę, bo wprowadzam się w taki świadomy ból, czy, czyli stoja na tym, na tych matach, czy też kłada się cało nago na plecach, na, ty, na tej macie i leża tak do dziesięciu, dwudziestu, czterdziestu minut. I po prostu to jest taki do tego, żeby wyłączyć też umysł, bo umysł wtedy skupia się na tym bólu i czym na przykład jak stoja stopami na tych igłach, no to na początku idzie to jeszcze wytrzymać, ale czym dłużej to ciało, ten ciężar, pod, pod ciężarem tego mojego ciała, te, te stopy są coraz bardziej wbijane do tych igieł i tam też y, uruchamiają się pewne, mechan- pewne, pewne procesy też y, właśnie uwalniania pewnych emocji, że to mogą Wam nawet łzy płynąć, ale dlatego to robię, że ja czuję, że po prostu to mi, to mi w czymś pomaga, nie? I teraz poprzez sesje, które ja prowadzę, cały czas ludzie często nie rozumią tego, po jakiego chuja ja mam wchodzić w coś, co tam było bolesne tak do takiego stopnia i ja mam tam jeszcze rozwracać, po cholera mi to. A po to to właśnie robimy, żeby uwolnić te nasze ciało fizyczne od tych wszystkich ciężarów, bo ja jak idę po mieście na przykład, to sobie obserwuję różnych ludzi i już tak wyczuwam tę energię u tych ludzi i wiele ciał, dziewięćdziesiąt osiem procent ciał fizycznych u ludzi jest tak obciążonych, że oni pod tym ciężarem się wręcz uginają i ta dusza jest w tym tak mocno uwięziona, że ona nie umie nawet oddychać i cały czas what the fuck, w końcu kurde obudź się, bo ja chcę wyleźć tak na powierzchnię i się uwolnić i zrobić taki oddech i odetchnąć od tego całego ciężaru. I tak jest w tej mojej metodzie, w której ja stosuję i ja nie będę ją cały czas przechwalać, tylko ja uważam, że to jest no, jedna z najlepszych rzeczy, które mnie spotkały, żeby taki przełom też w moim życiu doświadczyć, to to, że po prostu w tych meridianach, te meridiany to jest też naukowo udowodnione, to nie ma żaden hokus pokus ezoteryczny, tylko w tych meridianach to są te linie energetyczne, nazywamy też to energią chi z chińskiej medycyny, też może tą energią kundalini. Na tym, na tych, na tych liniach energetycznych i to jest ta, ta, te linie energetyczne to jest ten taki jakby ten przepływ energii życia w nas. I jest to udowodnione też naukowo, że na tych, na tych liniach energetycznych faktem jest, że tam po prostu zaczepiają się nasze emocje, których my nigdy nie umiały prze, Przeżyć, poczuć wprawdzie, jak my były małymi dziećmi, byliśmy małymi dziećmi, te nasze ciało fizyczne było za małe, żeby to pomieścić, ten kaliber tego bólu i zrobiło jedna rzecz, którą wtedy najlepiej potrafiło, stłumiło wszystko w sobie i zamknęło się to w takich czopach i te czopy się pozakle-, po, poprzyklejały na te linie energetyczne, które są odpowiedzialne za przebieg naszej energii życia i też naszego, naszej młodości, naszego, naszego, naszego zdrowia. I w tym momencie ono się to tam, tam się to wszystko zaczepiło jak takie czepy i teraz ta energia nie płynie prawidłowo, ona się tam musi omijać, te, te wszystkie blokady. To są takie blokady i one są takimi warstwami poprzyklejane. I teraz ta metoda, którą ja stosuję, my idziemy do głębokości, do mentalnej części, do emocjonalnej części i do części w ciele, tam gdzie w ciele są poza-, poblokowane te wszystkie emocje, czyli idę na trzech poziomach, najważniejszych poziomach. I często klienci moi może mają takie wielkie oczy, robią what the fuck, co ona tu odpierdala, czemu ona mi każe tutaj czuć coś, czego nikt by w życiu nie chciał czuć i ci wszyscy ezoterycy godają, że przeca to jest nie wolno myśleć negatywnie, nie wolno wypowiadać żadnych złych słów, nie wolno bluźnić, nie wolno wulgaryzmów używać, bo ty się zabrudzisz, się zamarasisz te swoje tam, swoje ciało, swoje życie, swoje usta piękne, jak kobieta może tak gadać, jak jo, jak ta Asia, to ona w ogóle jest z czarnej, nie wiadomo, z czarnej przestrzeni tutaj się pojawiła, w ogóle nie słuchajcie ją. No nie, nie słuchajcie mnie, bo wy mnie, wy mnie słuchać nie musicie i nie mocie mnie słuchać. Tylko czujcie, co to z wami robi, jak ja, jak ja godam o tych moich doświadczeniach. I teraz znajdłach sposób na to, jak to wszystko odblokować i uwolnić. I to nie jest, kurwa, proces jednego, jednej sesji, jednego dnia. To jest praca codzienna nad tym wszystkim, co tam w środku siedzi i nie chytajcie się za łeb, ja powiem wam, jest to praca codzienna, bo umysł odpierdala, umysł chce być ofiarą, umysł chce siedzieć w ciepłym smrodku, umysł nie chce, nie chce nowego chłodku, bo tam jest wszystko nieznane, on tam nie chce iść, to on woli w ciepłym smrodku, jak dostaniesz wpysk, albo cię ktoś będzie poniżał, on tam woli siedzieć, no bo mo pojeść, mo się napić, co, mo pieniążki na ciuszki, mo tam jeszcze coś, mamusia głaszcze, chłopek też głaszcze i wszystko jest git, nie? Ale kurde, dusza jest poniżana na każdym kroku, jest uciemiężniana, nie umie oddechu chwycić i go do what the fuck, kurwa, obudź się. No i teraz, żeby po prostu dotrzeć do tych czopów, które są tam na tych liniach energetycznych pozaczepiane, my musimy Spotkać się z tym największym bólem i o to godōm cały czas i byda to godać, i byda to godać do usranej śmierci, żebyście to wszyscy kapli i zrozumieli, że nie ma drogi na skróty, że nie ma drogi na okręczka, że nie ma, nie idzie jointa se zakurzyć, nie idzie se wypić, żeby zapomnieć, bo i tak was to na drugi dzień dogoni. I dlatego nie ma drogi, nie ma drogi wyjścia jak tylko do środka, do piekła zdarzeń, do piekła, do cyklonu tych wszystkich emocji. I to nie ma taki straszne, tak jak stocie na tych igłach, to nie ma taki straszne. I bo ja wiem, co mnie tam czeka na, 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 po drugiej stronie, mnie czeka wolność, mnie czeka bycie autentycznym w swojej autentyczności, bo co my robili przez całe życie? My stworzyli y, wszelkie mechanizmy unikania tego, żeby nas nie odrzucono, żeby my nie byli sami, żeby my nie byli opuszczeni, żeby my były takie fajne, takie lubiane, żeby nas wszyscy lubili, żeby nas tak wszyscy chwalili, po główkach halali, żeby my dostawali same dyplomy, po, po, po jakieś tam puchary, żeby my były najlepsze w szkole i w ogóle, żeby rodzina była dumna z nas. What the fuck? Gówno to tych wszystkich ludzi obchodzi, gówno ich obchodzi wasze życie, dlatego że tylko ich obchodzi ich życie, a oni się tylko interesują wami, żeby tylko się poczuć lepiej, że wam też do dupy idzie. I teraz chodzi o to, że to my bierzemy te życie nasze w swoje ręce, to my są tymi sprawczymi siłami i że my możemy to po prostu zmienić. Ale co ten umysł nam napierdalał każdego dnia? Nie, ty nie dasz rady, babo, przeca nasze babcie, one musiały być z chłopami, one to znosiły, ja, bo ty, wiesz co, bo ty, tak jak ty byś tak jeszcze zrobiła jakąś zmianę w swoim życiu, to ty, kurwa, możesz gorzej trafić, babo, ty możesz trafić na jeszcze większego psychopaty niż możesz w domu, także lepiej siedź w tym ciepłym smrodku. Nie tam na tym chłodku, w tym chłodku może być jeszcze gorzej, ty możesz jeszcze gorzej trafić. O Boże, a co, ty się ciepiesz z motyką na, na księżyc, babo, weź ty siednij, ty możesz wszystko zapłacone, rachunki są zapłacone, chłop zapierdalo, robi, za-, zarabia na ciebie, ty sobie możesz kupić taszeczki drogi, ale gdzie jest twoja dusza? Gdzie jest ta twoja dusza, która nie żyje tym pełnym swoim potencjałem? I czy ty masz odwaga stanąć, kurwa, teraz z tych kolan i powiedzieć, ja ją chcę doświadczyć tego, tego smrodku, tego, tego chłodku, nieznanego chłodku. I teraz wszystko jest to możliwe, wszystko jest to możliwe, żebyście tego doświadczyły, tego wejścia do tego cyklonu, tych swoich wszystkich lęków. Przede wszystkim, co tam jest, ja godam z, z mojego doświadczenia, ja już zrobiła dużo na własnym ciele z tych sesji, E, dlatego, że miałam też dużo do przerobienia i to nie chodzi tylko z tego życia, w którym my tu są, my przerabiamy eony czasów od naszych babć, my są tymi, tymi pionierami takimi, które, które biorą to teraz na plecy, dlatego że na klata, dlatego że nie chcemy już tak żyć, jak one żyły, nie chcemy żyć właśnie w tym ciepłym smrodku i chcemy tych zmian. I do każdej osoby indywidualnie jest coś innego najgorsze, z czym się musi skonfrontować. Do mnie najgorszą rzeczą, z którą się musiała się skonfrontować, jest bycie w samotności totalnej, zdano na siebie, na wszystkich poziomach, emocjonalnym, fizycznym, finansowym, wszelkie te aspekty, które się wiążą z wykluczeniem, z byciem w totalnej izolacji, samotni. To nie znaczy, że ja jest sama, jeżeli chodzi o ludzi, bo ludzi wokół siebie mam, ale wzięcie tej stuprocentowej odpowiedzialności za siebie, jeżeli chodzi o finanse, o przetrwanie, to jest do mnie ten najgorszy taki punkt, taki gdzie, gdzie kulałach bardzo długo, gdzie nie miałach tego poczucia bezpieczeństwa i tego poczucia, że dam radę sama, bo wmawiano przez eony czasu w, ro- w rodzie moim, że baba bez chłopa se nie poradzi. I też tak to było po prostu, ży- tak przeżywały te kobiety to od, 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 od pokoleń. Niektóre kobiety radzą sobie finansowo same, ale mają inne tematy, które są grube, z którymi one się nie umią skonfrontować i nie chcą się skonfrontować. Na, przy-, na przykład bycie autentyczną w wyrażaniu swoich wartości, swoich potrzeb. Co wtedy się dzieje? No tracimy ludzi i to się musicie z tym liczyć, że aby poznać naprawdę swoich przyjaciół, to zróbcie coś, co nie leży im po drodze albo co jest wbrew ich woli, to wtedy się dowiecie, jak, na, z kim macie do czynienia. I teraz y, naprawdę, naprawdę wygląda to tak, że my musimy to najpierw naprawdę załatwić same ze sobą, że my musimy stworzyć taką relację, z którą, na przykład takie relacje, które chcemy mieć na zewnątrz, z innymi ludźmi, czy to z partnerem, czy to z przyjaciółką, musimy najpierw stworzyć same w sobie, do samej siebie. I ja się na tym często łapia i teraz to jest taka praktyka codzienna, którą chcę się z Wami tutaj podzielić, że oprócz tego, że są te sesje robione, że tam idziemy i wchodzimy do cyklonu tych wszystkich emocji, to w każdym dniu odpalo coś, ale my często nie zauważymy tego momentu, kiedy my już to przepasowały i znowu wchodzimy w jakiś tam moment takiego, ten umysł, on chce być tą ofiarką, on chce się tam tarzać w tych główienkach i on no on będzie cały czas podpowiadał, wiecie co, wiesz co, to nie ma w ogóle sensu, to jest w ogóle jakiś hokus pokus, co ta baba godo. W ogóle co, co ty w ogóle tutaj robisz? Ty, ty możesz żyć normalnie, ty możesz normalnie żyć. No ja, ty będziesz dopiero wtedy żyć, jak ty będziesz tą autentyczną, prawdziwą esencją żyć. Bo nas nauczono tych wszystkich mechanizmów i co ja mam zrobić, żeby być lubianą, kochaną, akceptowaną przez rodziców, poklepywaną i jeszcze wszyscy będą dumni ze mnie, nie? To bo to każde dziecko chce być akceptowanym, przyjętym, kochanym. To są te Te rzeczy, które każdy człowiek chce mieć i będzie, zrobi wszystko, żeby tego doświadczyć i zrobi wszystko, żeby nie poczuć tego deficytu i tego braku, nie? I teraz jak chcecie iść na twardo i żeby do, dotrzeć do tego, do tego rdzenia, tego cyklonu, są na przykład tematy, na przykład powiem Wam temat sesji i to jest, to już Wam opowiadałam chyba wcześniej o tym, ale ta, ten temat na przykład zdrady, to było na początku na przykład w sesjach tak lekko dotykane, coraz bardziej dotykane, coraz bardziej i to trwało praktycznie pół roku u danej osoby, u jednej osoby, żeby się pokazał, dokładnie się otworzył cały rdzeń tego całego problemu, tego całego dotknięcia tej rany. I to nie była rana zdrady związana z facetem, tylko to była zdrada moralna, zdrada honoru, zdrada na poziomie takiego sprzedania ciebie, twoich wartości i tego, że komuś zaufałaś. I to się działo z innych żyć. I o po prostu my nie wiemy nigdy na sesji, co się pojawi. I, i tam się to pojawiło, bo na przykład w momencie śmierci, tak jak powiedziałam Wam, ta dusza, ona zwija to ciało energetyczne, czyli to ciało bolesne jest zwinięte i tam na przykład na poziomie, jak się ktoś umierał, zostało uchwycone ten, o, te odczucie tego zdrady, tego poczucia zdrady. No i w tym momencie ktoś tam dostał strzała w serce i, i te ciało umarło i zatrzymało się to tam w tym ciele energetycznym, w tym ciele bolesnym, te, ta emocja. I teraz inkarnujemy do innego życia i bierzemy te ciało energetyczne, czyli te ciało bolesne bierzemy ze sobą i życie toczy się, toczy się, toczy się, toczy się i zadziewają się różne sytuacje w naszym życiu, które odzwierciedlają te odczucie, które tam jest, bo ta dusza się chce z tego odczucia uwolnić, bo ona nie zdążyła tego w pełni poczuć, rozprężyć się w tym bólu. Tak jak Wam powiedziałam, w tym bólu Ciało, cia, w bólu nasza dusza się rozrasta, w, tym, w tej mgle, zbiera przez całe życie ta mgła energetyczna, te, te, taki ten cień, żeby potem w momencie, kiedy ja będę gotowa na to, żeby to poczuć wszystko, wtedy następuje rozprężenie się tej duszy i ja godam o tym, że to jest wtedy dotknięcie tej esencji swojej prawdziwej istoty, że ja wtedy czuję pełną piersią, pełną parą, kimżech naprawdę jest i jako jest ta moja jakość tej mojej duszy i jak ona się rozrasta w tym, w tych doświadczeniach i jak ona się rozrasta poprzez czucie tego, co jest niewygodne, co tam wtedy się zatrzymało w tych doświadczeniach, bo my chcieli tego doświadczyć, tej zdrady, tej, tej, tego dualizmu my chcieli doświadczyć, no bo przychodzimy z tego miejsca, gdzie panuje bezwarunkowo miłość, światło i nie, niestety nie moglibyśmy doświadczyć, czym ona naprawdę jest, kiedy by my nie doświadczyli tego kontrastu. Czyli Naprawdę nie biczuj siebie, jak cały czas jeszcze odpalają ci jakieś tematy, bo to jest codzienna praca, codzienne siedzenie z tym wewnętrznym dzieckiem. Ja się często łapię na tym, że właśnie nie ma żech na tyle uważno w dniu, że przepasuje ten moment, kiedy te wewnętrzne dziecko znowu pragnie tego poczucia bezpieczeństwa. I oczywiście całe życie szukałam tego poczucia bezpieczeństwa w innych ludziach i w, materia- w materialnych rzeczach, czyli jak miałam pieniądze na koncie, to czułam się bezpiecznie, jak miałam kogoś obok siebie, kochającego mężczyzny, to czułam się bezpiecznie, czułam się kochano, akceptowano. I teraz na przykład życie tak poto- potoczyło się moje, że wszystko zostało mi odebrane. Te wszystkie, te wszystkie kotwice i te wszystkie jakby koła ratunkowe, które dawały mi to z zewnątrz, zostały mi odebrane i została wrzucona na szeroko woda, żeby doświadczyć tego, że muszę to wszystko poczuć sama z siebie. I też oczywiście w połączeniu ze źródłem, z moim stwórcą, z moim praojcem, pramatką, bo od tego wszystkiego się zaczyna. Czyli hierarchia, w jakiej ja stawiam dzisiaj moje życie, jest najpierw źródło, stwórca, możecie to nazwać jak chcecie, Bóg, stwórca, źródło, wszechświat, pramatka, praojciec, to jest najważniejsze do mnie. Potem w kolejności ida jo, jako najważniejsza istota mojego życia, największy diament, który jest dla mnie najważniejszy. I to nam wmówili, że jak ktoś tak myśli o sobie, to jest egoistą pieprzonym, który jest totalnym farciarzem. I oczywiście te odchyły też istnieją, mamy tego pełno, tych narcyzów chodzących, tylko oni przegięli pała w jedna strona, a my mamy być w tej równowadze, w tej współodczuwaniu i też przede wszystkim brania siebie jako ta najważniejsza istota, którą macie do zaopiekowania. I potem dopiero jest na przykład u mnie partner e, wirtualny, którego jeszcze nie ma, ale on będzie, będzie zajmował te trzecie miejsce, nie? Potem dopiero idą dzieci. Tak to jest, bo jak już naprawdę dzieci wasze dorastają i już są oczywiście w fazie, wiadomo, jak są malutkie dzieci, to, to jest to trochę inaczej, ale jak dzieci już dorastają, są już dorosłe, muszą też wziąć odpowiedzialność za swoje życie, my musimy odciąć ta pępowina i zająć się swoim życiem i te dzieci do nas nie należą. One były na jakimś etapie naszego życia, w naszym, w naszym takim zaopiekowaniu i mieli, miały my ich przygotować na życie i wypuścić z tego gniazda, bo każde trzymanie tych dzieci kaleczy ich i kaleczy was. I dlatego trzeba odciąć całkowicie te emocjonalne pępowiny od naszych dzieci i pozwolić im frunąć i być tylko w razie potrzeby, ja tu jestem, ale ty jesteś sama, ty wiesz, ty dasz radę sama. Wspierać ich w tym poczuciu, że one dają rady. I dlatego tak ta hierarchia wygląda. Jak to będzie zakłócone i poprzestawiane, no to też wasze życie nie będzie takie jak trzeba, jak partner będzie na przykład na pierwszym miejscu, potem wy, potem długo nic i potem gdzieś tam wszechświat, bo My idziemy z tej, z tego miejsca, tej boskości, tej, tej niezależnej, nie, nie, nie bezwarunkowej miłości, tego, że my nie są, nigdy my nie były oddzielone, nie ma żadnego grzechu, które was oddziela od boskości, od Stwórcy. Nie ma czegoś takiego, co mogłybyście zrobić, co by was oddzieliło, bo to już mówiłam w ostatnim moim filmiku, bo tym jesteście. I najważniejsze jest wybaczenie przede wszystkim samej sobie tych naszych wszystkich błędów. Nie patrzcie na to jako błędy, tylko jako na doświadczenia, że w tamtym czasie nie umiałam inaczej zrobić. Była w tej swojej świadomości i inaczej nie mogłam zrobić. Tak, działała, działała pod wpływem moich programów, lęku. Dlaczego wzięła faceta przemocowego, który na przykład, mówię o przykładzie, który robił mi krzywdę albo mnie poniżał? No dlatego, że byłam obklejona różnymi programami, które mi wmawiały, że nie jestem nic warta, że, że muszę zasłużyć, że muszę zapracować na coś. I to wszystko potęgowało to, w jakich ludzi do swojego otoczenia przyciągałam, ale mamy ta szansa, żeby to wszystko przeprogramować i przemienić i wszystko na zewnątrz się zna- zacznie zmieniać. Tak, bierzcie to pod uwagę, że jak zaczniecie pracować ze sobą, to będą się musiały zadziać też zmiany zewnętrzne. I kiedy my tego na przykład nie chcemy robić, kiedy siedzimy w tym ciepłym smrodku za długo, to niestety dusza musi podjąć pewne działania, że ona dotyka potem naszego ciała i nie chcę Was tutaj niczym straszyć, bo też tego doświadczyłam i z wszystkiego jest wyjście, z wszystkiego jest wyjście. Nie ma rzeczy, z której byście nie mogły wyjść. I w tym momencie dusza po prostu dotyka ciała, żeby tam był taki jakby kolec wbity, żebyście już nie, nie mogły uciec od tego i żebyście już nie mogły patrzeć w drugą stronę. I na przykład rozwiązaniem nie ma pójście do lekarza i on będzie symptom wam leczył, bo to ten symptom już jest tym końcowym efektem tego, że żyjecie gdzieś w jakimś momencie wbrew sobie. I teraz, żeby nie stracić tego wątku i już dokończyć całkowicie ten, ten, ten wątek, to jest to, że po prostu um, musicie się z tym liczyć, że te zmiany będą na początku niewygodne. Tak będzie. Będzie nieprzyjemnie, będzie niewygodnie, bo, bo ten, ten chłodek, nowy chłodek jest troszeczkę po dupie, jest zimno na początku. Ale potem, kiedy poczujecie, że żyjecie w pełni swoim potencjałem, jesteście spełnione w sobie, nawet jak będziecie miały mniej pieniędzy, nawet jak nie będzie to zabezpieczone te wasze życie, ale będziecie spójne same ze sobą i to życie was będzie prowadzić. Teraz wchodzimy w taką erę, gdzie nie ma żadnego zabezpieczenia z zewnątrz. Te wszystkie konta, które nabijali ludzie przez lata, żeby się zabezpieczyć, żeby mieć emeryturę i to wszystko, to wszystko się rozpierdoli. Dlatego, że my się mamy nauczyć bycia w tu i teraz, w życiu, w tym, co teraz jest, z tymi zasobami, które teraz mam.
I wiem, że to się łatwo mówi, bo ja tego doświadczam codziennie i nie godo mi się to łatwo, bo czasami mi też odpalo lęk o przetrwanie, ale wiem, z czym się to, z czym się mierza i wiem, jak to, na czym to, na czym to polega, że ja mam po prostu tylko myśleć o tym, co jest dzisiaj. Nie mam myśleć, co będzie za pięć lat, jakie ja tam będę mieć zabezpieczenia, tylko myśl, mam myśleć o tym, co jest dzisiaj i dać sobie te zasoby, które ta dziewczynka, wewnętrzna dziewczynka, ona mi pokazuje. Na przykład, o, boja się, boja się o przetrwanie, boja się. To nie jest y, y, wyjściem, że mam iść tam na zewnątrz do roboty jakiejś, którą mnie w ogóle nie spełnia, którą mnie wręcz tłamsi, żeby tylko zarobić ta kasa, bo bych mogła. Nie, nie pójdę tam, ni chuja. Po prostu ni chuja. Pójdę dopiero wtedy, jak będę spełniona i będę szczęśliwa w tym, co robię. I choćbych miała suchy chleb żrać, to to nie, nie zrobię już tego, nie zgwałca już mojej duszy, która po prostu będzie potem znowu się dusić i w jakimś miejscu siedzieć, żeby ją eksploduje i, i, i rykna rykiem lwa, jak da w jakichś miejscach, gdzie by da poniżano i tłamszono. Ja nie gadam do wszystkich, bo to wszyscy nie mają tego, że nie umią pod kimś pracować albo być do ko- u kogoś na, na jakimś zatrudnieniu. Dobra, wydaje mi się, że to wszystko powiedziałam już dzisiaj i chodzi o to, żebyście codziennie patrzyły na to, co te wewnętrzne dziecko odpalo i wtedy zaspokajały ta potrzeba, czyli ten zasób. Co ja teraz potrzebuję? Potrzebuję poczucia bezpieczeństwa, potrzebuję teraz Twojego zrozumienia, potrzebuję teraz Twojego wsparcia, potrzebuję teraz Twojego ukochania, potrzebuję Twojego utulenia. I my są światłem i cieniem. Nie są my tylko światłem, są, są my tym i tym. Dlatego te dwie rzeczy trzeba uhonorować, uznać w sobie to światło, ale nie odrzucać tego cienia. Do tego cienia podejść, do tych wszystkich krzyczących wewnętrznych dzieci, które się domagają waszej uwagi, które chcą to z zewnątrz dostać jak żebroki, ale one tego na zewnątrz tam nie dostaną, bo dostaną tylko rozczarowanie. I dlatego dopiero, i teraz wy mi powiecie, no co, what the fuck, Asia, co ty tu odpierdalasz, co ty tu godosz, to znaczy, że co, że my mamy być samotni, cały czas być w jakiejś pustelni? Nie, to nie jest prawdą, bo dopiero wtedy, jak wy ten zasób zaspokoicie same w sobie i docie sobie to, i to jest codzienna praca, to nie jest tylko praca na sesjach, to jest codzienne skłanianie się do tej wewnętrznej dziewczynki. Są momenty, że nie musicie tego robić w dniu, bo macie dobry dzień, ale są te momenty, kiedy te energie są tak silne, bo teraz już naprawdę jest tak już, że tu się nic nie ostoi już. To wszystko musi być wyprowadzone na powierzchnię. I to każdego dnia. I teraz mi, to, mi powiecie, what the fuck, ile to jeszcze ma trwać? Już się ten umysł buntuje, wiela, dzio, zrobiła jedna sesja i już ta zmiany, i już tutaj nie będa się napierdalać ciągle.
Tyle, ile jest to potrzebne. Ja jest w tych procesach od sześciu lat intensywnie, nie chcę was straszyć, ale mi to po prostu nic nie robi, dlatego że ja się tym cieszę, tą podróżą, bo wiem, jakie efekty mi to już przyniosło, jak ja się już dzisiaj czuję i co jeszcze tam jest do zrobienia i mnie to nie przeraża, mnie to interesuje, co tam jeszcze jest do odkrycia, bo tak jak wam powiedziałam, my nie zatrzymujemy się tylko na tym życiu, tylko robimy robota za wszystkie czasy, które nie zostały zrobione. Także liczcie się z tym i to też zostanie nagrodzone, że wy ta praca wykonujecie ze sobą. Będziecie widziały, jakie będą efekty po tym. Nie arogancja, nie zadarte nosy, jakieś o, odfruwanie. Ja jest w jaskini nosorożca, jednorożca i ja będę teraz w jakimś e, fruwaniu, będę teraz lewitować i będę teraz nie wiem, co jeszcze robić. Nie, kurwa. Po prostu człowiekiem być na ziemi, stopami, w tej duchowości się doświadczać tutaj na tej ziemi, doświadczać wszystkich aspektów, wszystkich gam emocji, nie wypierać i nie być, nie bycie tylko we fruwaniu. Wiecie, o co chodzi, nie? Ale ta, ta dusza was sama poprowadzi, ona was sama będzie pchać, bo czasami ja mam tak, że mi nie, nie daje ona spokoju, że ją muszę tak bie-, wiercić, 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 aż dojdę do tego miejsca, gdzie tam jest ta rana, ten cierń, który tam leży. Ale też w tej równowadze, zachowaniu tej równowagi, że cieszę się też codziennym życiem. Mam te wszystkie tam aspekty równowagi w tym moim życiu. Rozumiecie, o co mi chodzi, nie? No, dobra, to już chyba się wykończyło to, co chciałam powiedzieć. Zaś napierdalam pół godziny i to mnie troszkę stresuje, bo te filmy są z-, może zbyt długie do Was, ale okej. Dobra, to trzymcie się do następnego razu. Nie wiem, co tam zaś by da napierdzielać, ale coś tam będzie. Co, coś tam będzie, coś przyjdzie. I czasami się powtarzą, ale będę to tak długo powtarzać, aż wam to wlezie do tych palic, do tych łe-, łbów i, i do swojego łba to też godą, bo ja też po prostu cały czas żech jest na tej drodze. No to trzymcie się. Pa!